Nauczyliśmy naszego asystenta wysyłać maile. W tym momencie możemy wykorzystać go do tego, aby na przykład wysłał podsumowanie po spotkaniu z klientem na jego adres e-mail. Możemy wysłać podsumowanie spotkań, które mieliśmy w danym tygodniu do naszego przełożonego, jeżeli ma taką prośbę. Więc jak widzicie, w tym momencie weszliśmy sobie w interakcję z naszym asystentem, poprosiliśmy go o zestawienie spotkania, następnie daliśmy mu sobie wysłać e-mail, on nas pytał, jaka to ma być wiadomość, zbiera od nas informacje, przekazaliśmy mu wstępne wytyczne, za chwilę zostanie nam wygenerowany adres e-mail, no i oczywiście możemy dać znać, że nam się nie podoba. W tym momencie przekażemy mu, co jest do poprawy, a on te wszystkie informacje weźmie pod uwagę, aby wygenerować kolejną wiadomość, z którą będziemy mogli się zapoznać. Wiadomość została wygenerowana, możemy się z nią zapoznać, wiadomość nam się podoba, dlatego po prostu klikamy podoba mi się, przechodzimy dalej, podajemy mu adres e-mail, on w tym momencie wykonuje w tle wszystkie operacje, a my tylko czekamy sobie na potwierdzenie, a zaraz ukaże nam się e-mail, który został wygenerowany i wysłany, więc jak widzicie, wygląda to bardzo profesjonalnie. Cześć, witam Was w kolejnym odcinku z serii Second Brain. W tym odcinku, jak widzieliście, będziemy konfigurować nową funkcjonalność i będziemy uczyć naszego asystenta wysyłać maile za nas. W sumie będzie bardzo przydatna funkcja, ponieważ w tym momencie mamy już możliwość korzystania z funkcji notatek, czyli zwracania się z pytaniami odnośnie spotkań, które były w firmie, tych wewnątrz, jak i na zewnątrz. A teraz połączymy sobie tą funkcję właśnie z wysłaniem maili. Na przykład będziemy mogli prosić naszego asystenta o wysyłanie maili do klientów, mail na przykład jakieś wewnętrzne, które będą skorygowane i połączone z tymi notatkami, ale nie tylko, ponieważ możemy wysłać jakiegokolwiek maila, którego chcemy sobie zaplanować na przykład do naszego klienta, a na przykład nie mamy czasu go napisać, więc asystent może zrobić to za nas. Więc dzisiaj będziemy go uczyć tej nowej funkcjonalności. Będzie się to sprowadzało do pracy w Make'u oraz w VoiceFlow. Jeżeli chodzi o Make'a, tutaj mamy nasz scenariusz, ale do niego przejdziemy sobie potem, ponieważ na początku musimy zbudować całą logikę oraz funkcjonalność po stronie VoiceFlow i tak naprawdę Make jest na sam deser, taka wisienka na torcie. Tutaj sobie wrócimy na samym końcu i szybko sobie zbudujemy ten krótki scenariusz. No to co, zaczynajmy. A więc tak, jesteśmy z powrotem w VoiceFlow. Jak widzicie, tutaj poniekąd to, co się zmieniło w tym momencie od naszej poprzedniej wersji systemu, to jest nowa intencja, czyli akcja, która będzie nam służyła jako bufor do wszystkich akcji, które będzie, w które będziemy wyposażyć naszego asystenta. Na ten moment w akcji mamy tylko wyłącznie jedną, jest to wysyłanie maili. I tutaj mamy cały flow zbudowany. Trochę tego jest, ponieważ no, zaraz sami zobaczycie, z czego to wynika i jakie kroki w ogóle musimy podjąć, aby przygotować e, wysyłkę maili właśnie z perspektywy VoiceFlow, no i też zabezpieczenie na wszystkie, na wszystkie skrajne przypadki. Więc dzisiaj sobie to omówimy, pokażę Wam, jak do tego podejść, no, aczkolwiek na początek wracamy sobie do naszej centrali i tutaj zaczniemy naszą przygodę w dzisiejszym odcinku. E, czyli po pierwsze, jeżeli chodzi o tą pierwszą wiadomość, którą otrzymujemy z VoiceFlow, musimy ją lekko przerobić. Jak widzicie, w tym momencie E, tutaj są, to co sobie stworzyłem, też lekko tutaj przekonfigurowałem, to w momencie, kiedy jesteśmy na module buttons, to dodałem sobie tutaj zapytaj o spotkanie z przekierowaniem bezpośrednio do intencji spotkanie. Mam też wykonaj akcję, gdzie dołączyłem sobie przejście do intencji akcję. No i oczywiście nasz no match, który pokazywałem w poprzednim odcinku, czyli tutaj mamy obsługiwanie z bazy wiedzy. Więc to możecie sobie skonfigurować. Oczywiście możecie zostawić puste pole i system automatycznie będzie wypływał intencję z kontekstu pytania bądź wiadomości, którą tutaj zadacie. Ale to jest taka mała zmiana kosmetyczna, po prostu to ładnie wyglądało, no bo w tym momencie, jak sobie tu uruchomimy, to otrzymujemy tak naprawdę na samym początku wiadomości wybór, gdzie chcemy przejść. W momencie, jak będziemy sobie rozbudować nasz system o kolejne akcje, no to przechodząc do kolejnego pola też zobaczycie sobie, że będziemy mieli do wyboru kolejne akcje. Ale nie teraz, teraz konfigurujemy. Czyli wróćmy sobie do naszej canvas, no i przejdźmy sobie do nowej intencji. Czyli tak jak Wam pokazywałem, tworzycie sobie nową intencję, czyli jak pamiętacie, klikacie tutaj, klikacie Create Workflow, stworzę Wam nowe workflow, no i tu musicie sobie skonfigurować nową intencję. Czyli ja u siebie nazwałem akcję. I jeżeli chodzi o intencję akcji, to pokażę Wam, jakie tutaj przypisałem mniej więcej intencje kierujące do niej. Mhm. Ok, to są intencje. No i tutaj mamy akcję. E, U mnie, jak widzicie, nie ma zbyt dużo jeszcze intencji wpisanych. Mamy kilka tak naprawdę, to mamy one mi wystarczają spokojnie, aby przejść do, tej set-, do tego miejsca. No oczywiście, jak pamiętacie, możemy uzyskać z generatora i jeżeli na przykład sami teraz nie chcemy się murzyć i wymyślać na siłę przykładowych wypowiedzi, możemy użyć generatora A I. Poproszę o wygenerowanie pięciu różnych fraz. I jak widzicie, mniej więcej pokazuje mi tak. Mhm. Aczkolwiek na przykład drukowanie raportu jest to zbyt ogólne i mi się to mnie się nie nadaje. Akcje w systemie, notatkę dla klienta, jaka jest lista akcji, czy mogę zaktualizować informację dla klienta. Ok, będąc z Wami szczery, nic do mnie nie przemawia, usuwam wszystko. Na ten moment mam te trzy tutaj przykładowe i tutaj mi świetnie przekierowuje. Aczkolwiek, jak mówię, to jest tylko koncepcja, możecie sobie tutaj dopisać tak dużo, jak potrzebujecie. Świetnie, wróćmy sobie do naszego workflow, do akcji. No i teraz tak, co, od czego tutaj zaczynamy? Po pierwsze mamy router, ponieważ chcemy rozdzielić, czy użytkownik e, przeszedł do tej intencji z przycisku w pierwszym kroku, czy może wpisał jakąś wypowiedź, która go tutaj przekierowała. I to jest o tyle istotne, że jeżeli e, ktoś kliknie sobie tak naprawdę przycisk akcji, e, to przekieruje go w to miejsce, ale system jeszcze nie będzie znał kontekstu, w którą konkretnie akcję chodzi. Natomiast jeżeli na przykład napiszę hej, chcę wysłać maila, no to automatycznie wykryje, jaka to jest akcja. Więc na początku sobie obsłużmy sytuację, jeżeli osoba E, przykładowo klika sobie przycisk wykonaj akcję. Tutaj mamy ścieżkę, która jest, jest to można powiedzieć moduł condition, czyli jeżeli last utterance zawiera słowo wykonaj akcję, to przechodzimy sobie do tego modułu o nazwie lista akcji. Tutaj wyświetli się lista dostępnych akcji, czyli tutaj będzie wypowiedź message, lista dostępnych akcji. Wrzuciłem jakieś emoji, żeby fajnie wyglądało, pogrubiłem to. No i tutaj tak naprawdę na ten moment mamy tylko i wyłącznie jedną akcję, czyli wybieramy sobie moduł buttons, jest wyślij wiadomość e-mail. Oczywiście z biegiem czasu będziemy to rozbudowywać, więc ta lista akcji będzie po prostu dłuższa, ale na ten moment po prostu jedna. No i to już bezpośrednio sobie przechodzimy z wyślij wiadomość do miejsca, gdzie będziemy sobie procesować. Ale zanim tu przejdziemy, jeszcze objaśnimy sobie tą, tą część tutaj. Czyli jeżeli użytkownik zadaje jakieś pytanie, tak, i nie będzie zawierał słowa wykonaj akcję jak nasz przycisk, to przejdziemy sobie tutaj do modułu weryfikacja akcji. No i tutaj już mamy moduł Set A I, którego zadaniem będzie rozpoznanie, o jaką akcję chodzi. Czyli wczytując się w prompt, jesteś zaawansowanym asystentem A I, specjalizujemy się w automatyzacji zadań pracowniczych. Twoja praca polega na precyzyjnym interpretowaniu intencji użytkowników i wykonywaniu odpowiednich akcji. Na podstawie analizy, kontekstu, bla, bla, bla i ostatniej wiadomości, mhm. Zidentyfikuj żądaną akcję i zwróć odpowiedni kod. No i teraz tak, dostępne akcje i kod odpowiedzi, wysyłanie e-mail plusik, nie, niejednoznaczne lub niezidentyfikowane żądanie znak zapytania. Ja poszedłem tego w ten sposób, że ja będę powiększał sobie swoją listę akcji, to będę chciał, żeby w momencie, kiedy moduł A I będzie rozpoznawał, o jaką intencję mi chodzi i akcję, to będzie po prostu przypisywał w outpucie jakiś konkretny znak, tak? Mam plusik na wysłanie maila. Jeżeli będę na przykład miał akcję stworzenia oferty, albo na przykład, nie wiem, napisanie posta i opublikowanie go na moim kanale na Facebooku, no to będę inne znaki sobie dobierał, tak? Chodzi o to, że output tak naprawdę będzie bardzo krótki, dzięki czemu możemy zawęzić max tokens na przykład do dwóch, trzech, pięciu, a gdybyście na przykład wpisywali output w postaci wyślij e-mail, no to jest jakaś taka mała szansa, że można wygenerować na przykład output w postaci nie wyślij e-mail, albo na przykład mail wyślij. Tak, tak po prostu. A jeżeli będziecie mieć condition, który będzie szukał idealnie jeden do jednego tego słowa w outpucie i kierował dalej, no to możecie napotkać błąd. Więc wracając tak naprawdę znaki, jest mniejsza możliwość błędu, ponieważ jest to praktycznie jeden znak, który musi przypisać, definiujemy mu maksymalną ilość tokenów, więc jest mniejsza szansa, że on sobie z tym nie poradzi. Tutaj oczywiście jest dalszy prompt, to jest on całkiem długi, który tak naprawdę warunkuje wszystkie instrukcje, jak ma się zachować, co ma zrobić, co jeżeli nie będzie czegoś pasowało i tak dalej, i tak dalej. Tutaj jeżeli chodzi o model, to mam G P T cztery O, temperature zero dwadzieścia, no i max token pięć, tutaj mamy system token.
No i teraz tak, w momencie, jeżeli akcja będzie plusem, czyli wyślij e-mail i poprawnie to zinterpretuje, to przeniesie nas do modułu wysłanie e-maila. Do tego zaraz przejdziemy sobie, ale musimy jeszcze obsłużyć sytuację, jeżeli system nie rozpozna akcji, czyli będzie znak zapytania. Co wtedy? W takiej sytuacji będziemy sobie budowali obsługę błędów i stworzymy sobie moduł doprecyzowanie akcji. Tutaj zrobimy sobie licznik. Czyli po pierwsze otworzymy sobie zmienną, która nazywa się e, Clarifying Counter i za każdym razem będziemy tutaj przypisywać jeden do tej wartości, jeżeli nie będziemy mógł rozpoznać, o jaką akcję konkretnie chodzi. No i teraz tak, po ustawieniu zmiennej mamy conditions, który zakłada po pierwsze, jeżeli clarifying counter jest mniejsze albo równe dwa, to kieruje do doprecyzowania akcji. Natomiast jeżeli jest większe niż dwa, to przekierowuje już do obsługi błędów, czyli tutaj piszemy: przepraszamy, ale nie jestem w stanie wykonać do tego dla Ciebie, czy mogę Ci czymś jeszcze innym pomóc, tak? No bo jeżeli byśmy tego nie ustawili i on za każdym razem nie rozpozna, jaką akcję chodzi, to mógłby jak w kółko mieć, pytać, o jaką akcję chodzi, o jaką akcję chodzi i tak dalej, i tak dalej. A dajemy sobie dwie możliwości. No i w sytuacji, że tego nie rozpozna, no to po prostu wyślę wiadomość i będziemy mogli wykonać inną rzecz. Natomiast jeżeli e, Clarify Counter będzie poniżej dwóch lub równy dwa, to wykonamy tutaj dodatkowe działania, czyli mamy tutaj moduł Set A I, gdzie będziemy doprecyzowywać, o jaką akcję chodzi. Czyli tutaj mamy kolejnego prompta, który będzie generował pytania, czyli weźmy sobie kontekst rozmowy, czyli to, co napisał użytkownik, e, to, że nie została rozpoznana informacja, no i przygotuję, przygotuję dwa, trzy krótkie pytania takie follow-upowe, aby ustalić, o jaką intencję chodzi. To sobie przypisujemy tą zmianę do Clarify Questions. Jeżeli chodzi o prompt settings, tutaj troszkę większą temperature dałem i max token sto dwadzieścia osiem. To mogą być krótkie wiadomości i pytania, więc no nie chcemy, żeby tutaj się rozwodził. Oczywiście system prompt jest zawsze uzupełniony. Następnie wyświetlamy te pytania i zbieramy sobie to, co napisze użytkownik, i z powrotem przechodzimy do weryfikacji akcji w tym miejscu. Tutaj już będziemy mieć nowe informacje i może tym razem uda się określić, o co dokładnie chodzi. Jeżeli znowu tego nie rozpozna, przejdziemy tutaj, licznik z jedynki zrobi się na dwa, bo znowu dajemy jedynkę, czyli jesteśmy cały czas poniżej dwójki, do doprecyzowania akcji, znowu wracamy. Jeżeli znowu nie rozpozna, będziemy mieć wartość trzy i wyświetli nam się ta wiadomość. Czyli taka jest logika za tym stojąca. No dobrze, przejdźmy teraz sobie już do wysyłania e-maila. Czyli mamy pierwszy moduł, wysłanie e-maila, ustalenie szczegółów wiadomości. Tutaj mamy kolejny moduł Set A I, którego zadaniem będzie mm, zadanie kilku pytań, aby ustalić mm, po pierwsze, co to za wiadomość, którą chcę wysłać, do kogo ona jest skierowana, jakim językiem powinna być napisana, jakieś istotne informacje z perspektywy modelu, które ma wziąć pod uwagę do generowania tych informacji. Czyli tutaj znowu mamy taką całkiem sporą instrukcję, która będzie definiowała, co ma przygotować. I oczywiście zapisujemy sobie wynik w A I Output Prompt Settings. Jest na zero przecinek sześć ustawiony, potrzebujemy trochę więcej kreatywności. Max token sto dwadzieścia osiem. To mają być też krótkie pytania, nie potrzebuję, żebym się tutaj rozwodził.
Ok, następnie wyświetlamy sobie te pytania, które on wygeneruje. Zbieramy sobie odpowiedź użytkownika. No i tu mamy już moduł wysyłanie e-maili, generowanie treści tytułu. Kolejny moduł set A I, kolejny prompt, kolejny drugi prompt, który, za pomocą którego będziemy tworzyć tak naprawdę całą wiadomość e-mail. Czyli po pierwsze mówimy, jakie są dane wejściowe, ustalamy, jaki jest proces tworzenia, jakie są zasady tworzenia wiadomości, jaka ma być struktura odpowiedzi. Wszystko ma być w JSONie zapisane. To jest istotne, JSON będzie nam potrzebny, aby potem wysłać zapytanie do Make'a. No i tu mam też przykładową odpowiedź, która nam się podoba, tak? I chcemy, żeby brał ją pod uwagę. No i teraz mam wziąć głęboki oddech i wygenerować treść oraz wiadomość. Ok, tutaj dałem taki podpis na samym końcu. Pamiętaj, że potrzebuję treści bez podpisu, ponieważ często zdarzało się, że model na samym końcu popozdrawiam albo z poważaniem pisał twoje imię i nazwisko w nawiasie kwadratowym. A ja tego nie potrzebuję, ponieważ stopka będzie już wygenerowana w Make'u. A te, do tego sobie przejdziemy później. Ok, i teraz tak, wysyłanie e-maila, generowanie treści. Wygenerowana treść i tytuł będzie tutaj wyświetlona, ale żeby ją wyświetlić, wykorzystuję również tutaj moduł set A I, aby w poprawny sposób wyświetlić tą wiadomość, zrobić krótkie wprowadzenie, czyli dlaczego ją w ten sposób napisał. W ten sposób model też może wygenerować bardziej konkretną informację dla nas i wziąć pod uwagę, co wziął pod uwagę, generując wiadomość. Też trochę zrozumiecie jego tok myślenia oraz kontekst tego wszystkiego i może zauważycie coś, co nie do końca będzie Wam pasowało w tej wiadomości. Dlatego też jest ten moduł, czyli ocena treści tytułu, ponieważ tutaj będziemy mieli przycisk podoba mi się albo chcę wprowadzić poprawki i jak wybierze użytkownik chce wprowadzić poprawki, kieruję go tutaj. Czyli tutaj wyświetlamy kilka przykładowych wiadomości, czyli mamy kilka wariantów. Rozumiem, że chcesz wprowadzić zmiany, możesz dokładnie opisać, jakie elementy e-mail chcesz poprawić. <clears throat> Nie wiem, czyli przykładowo chcieliśmy napisać mail do kolegi, ja napisał go bardzo formalnie, w stylu proszę pana, serdecznie proszę i tak dalej. No to po prostu dałem mu znać, hej stary, to ma być wiadomość do kolegi, pisz na ty, ma być nieformalnie, luźno. On otrzymuje, zapisuje informacje, które wypowiedzieliśmy, czyli napisaliśmy w last utterance standardowo i przekazuje do modułu wygeneruj nową wiadomość. To jest kolejny moduł set A I. I tutaj ponownie mamy rozbudowany prompt, którego zadaniem jest wygenerowanie ponownie e-maila w oparciu o poprawki, które mu przekazaliśmy. Model G P T cztery O, temperature zero dwadzieścia, max token siedemset tutaj dajemy. No i w momencie, jak wygenerujemy nową odpowiedź, to wpisujemy tutaj sobie akcję, czyli że chcemy przejść do mo-, a, mo-, <clears throat> modułu wysłanie maila, czyli do tego tutaj. Przepraszam, do tego tutaj wysyłanie e-maili, ocena treści i tytułu, czyli ponownie oceniamy, czyli ponownie się wygenerował mail, wracamy tutaj i znowu użytkownik może sobie ocenić, czy te poprawki są dobrze wprowadzone, czy są źle wprowadzone. No i w takim wypadku, jak będzie wszystko poprawnie, to sobie przeskoczymy tutaj, a jak znowu będzie błąd, znowu wrócimy tutaj. I teraz tak.
Jak wygląda dalszy moduł? Moduł nazywa się wysyłanie e-maila, zbieranie adresu e-mail, no bo musimy do kogoś podać e-mail. Zbieram go w tym miejscu, ponieważ chciałem to sobie tutaj e, tak naprawdę zbudować i dalej zwalidować ten adres e-mail, dlatego chciałem sobie to rozdzielić, a nie wszystko zbierać w jednym miejscu, żeby też pokazać, jak możecie walidować adresy e-mailowe w VoiceFlow. Czyli tutaj mam wiado- wyświetlam wiadomość, mam moduł message, mam kilka różnych wariancji, jeżeli chodzi o tą wiadomość. Następnie łapię wypowiedź użytkownika. Łapię wypowiedź użytkownika i zapisuję sobie zmiennej last utterance. I to, co dzieje się dalej, to jest przekazywanie tej zmiennej do modułu wysyłania e-maila, walidacja adresu e-mail. Tutaj ponownie mam moduł set A I z promptem, gdzie będziemy weryfikować, czy e-mail jest prawidłowy, czyli mamy zadanie: zweryfikuj poprawność adresu e-mail i zwróć go w odpowiednim formacie, dane wejściowe. Tu mamy ostatnią wiadomość, czyli tam, gdzie użytkownik miał wpisać swój adres e-mail. E, wcześniej podany adres e-mail, jeżeli istnieje. E, zaraz zobaczycie, dlaczego tutaj jest to podane w tym miejscu. Przecież dopiero użytkownik podał e-mail, ale właśnie, teraz to wyjaśnię. Bo to jest instrukcja, czyli jeżeli zmienna wcześniej, jeśli zmienna wcześniej podany adres e-mail nie jest pusta, to użyj tego adresu do weryfikacji. Czyli tutaj już mamy informację, że może wcześniej podany być ten e-mail, a zaraz zobaczycie dlaczego. Jeśli zmienna wcześniej podany adres e-mail jest pusta, przeszukaj ostatnią wiadomość użytkownika w poszukiwaniu adresu e-mail. Czyli tu wyjaśniamy, na czym ma się skupić. Tak. No i teraz tak, jeżeli znajdziesz adres, użyj go do weryfikacji. Jeżeli nie znajdziesz adresu, zwróć tutaj minus, znaczy myślnik oraz wykrzyknik i dalej uzasadnienie, dlaczego adres jest niepoprawny. Przykładowo, wiadomo, zaczyna się od myślnik, wykrzyknik i teraz tak, adres nie zawiera znaku małpka, przez co nie może być uznany za prawidłowy adres e-mail. Dalej, zasady weryfikacji adresu e-mail. Adres musi zawierać znak małpa. Przed małpą musi być co najmniej jeden znak. Po małpie musi być nazwa domeny zawierająca co najmniej jedną kropkę. Po ostatniej kropce musi być co najmniej dwuliterowe rozszerzenie domeny. Adres nie może zawierać spacji ani znaków specjalnych poza tymi. Format odpowiedzi. Jeżeli adres jest poprawny, zwróć tylko ten adres e-mail. Jeżeli adres jest niepoprawny lub nie został znaleziony, zwróć myślnik, wykrzyknik i uzasadnienie, dlaczego adres jest niepoprawny. A teraz weź głęboki oddech i wykonaj teraz weryfikację adresu e-mail na podstawie powyższych wytycznych i danych wejściowych. Wszystko sobie zapisujemy do zmiennej e-mail adres. Jeżeli chodzi o prompt settings, to jest G P T cztery o zero dziesięć, max token piętnaście, no i system prompt. No i teraz tak, e, tutaj sobie przejdziemy przez cały ten prompt, ale wcześniej się tak pobieżnie pokazywałem. Oczywiście mogliście sobie zrobić pauzę i przepisać, mm, ale jeżeli wolicie znaleźć jakieś gotowe rozwiązanie, czyli cały scenariusz, gdzie możecie znaleźć wszystkie prompty i tak naprawdę sobie skopiować ten scenariusz do swojego VoiceFlow, to mam dla Was rozwiązanie. A jeżeli szukasz gotowych scenariuszy, które możesz łatwo i szybko implementować do własnych narzędzi i móc w pełni korzystać od razu z budowanych przez nas automatyzacji, to koniecznie sprawdź naszą społeczność na platformie Skool o nazwie Rozwój Biznesu plus A I.
W tym momencie naszej społe- zamkniętej społeczności jest sto pięćdziesiąt dziewięć osób, w których skład wchodzą przedsiębiorcy, specjaliści, eksperci, którzy są sfokusowani na tym, aby budować i automatyzować własne przedsiębiorstwa, swoją codzienną pracę. W zakładce Classroom znajdziesz dostęp do wszystkich naszych nagranych materiałów, gdzie masz między innymi dostęp do kursu fundamentów z Make'a, znajdziesz różnego rodzaju scenariusze automatyzacji dla różnych branż i między innymi są nasze takie flagowe poradniki jak Content Machine, generowanie leadów czy Second Brain, jak i ostatni dodany też poradnik z automatyzacji rolek. Na ten moment oprócz materiałów znajdziesz również wsparcie oraz pomoc od naszej społeczności. Między innymi każda osoba, która zadała pytanie, zgłosiła do nas z problemem, znalazła zawsze naszą odpowiedź. Czuwamy z Marcinem, aby każdy problem, który pojawi się w naszym forum, znalazł rozwiązanie, dzięki czemu oprócz gotowych materiałów i poradników, które na Ciebie czekają, znajdziesz również wsparcie oraz pomoc społeczności, która będzie w stanie pomóc Ci z każdym pytaniem, problemem, który się pojawi w trakcie budowania automatyzacji. Między innymi wydaje nam się, że w tym momencie nie znalazła się jeszcze osoba, która przyszła do nas z problemem na forum. Oprócz tony ciekawych materiałów i poradników znajdziesz również dostęp do społeczności i forum, na którym każdy może zgłaszać swoje pomysły, jak i też te problemy, które często się pojawiają podczas budowania automatyzacji. A to, co nas wyróżnia, to jest to, że każda osoba, która zgłosiła się do nas z jakimkolwiek problemem, zawsze znajdowała na nie odpowiedź i wsparcie z naszej strony. Dołącz już dziś i skorzystaj z kilkunastu gotowych scenariuszy, jak i kilkudziesięciu materiałów wideo. Dobrze, wracamy do VoiceFlow, do dalszej pracy. Czyli teraz tak, z modułu walidacji adresu e-mail, zanim przejdziemy sobie dalej, na początku ogarnijmy sobie, co się dzieje, jeżeli adres jest niepoprawny. Czyli tutaj mamy moduł condition i mamy ścieżki dwie. Po pierwsze, if email address not contains, czyli jeżeli adres nie zawiera tego znaku, który jest błędem, to przechodzimy dalej do poprawnego modułu tutaj. Natomiast jeżeli zawiera, czyli mamy tutaj else path włączony, już nie patrzymy, czy zawiera, po prostu mamy else path, czyli tutaj wiemy, że na pewno zawiera, bo tu nie zawiera. To wtedy mamy moduł niepoprawny adres e-mail. No i po pierwsze mamy set A I, wygeneruj wskazówki do poprawy, czyli znowu dajemy tutaj info, kim jest, jakie ma zadanie, jakie są dane wejściowe, jaki jest proces analizy, jakie są zasady formułowania odpowiedzi, tutaj przykładowe odpowiedzi, no i oczywiście na końcu instrukcja, co ma zrobić. Informację zapisuje do zmiennej A I output, wyświetla to użytkownikowi i zbiera od użytkownika informacje. Czyli tutaj, jeżeli użytkownik podał zły adres e-mail, ponieważ, nie wiem, dał dwie kropki zamiast jednej na końcu, dał mu znać po prostu: stary, dałeś dwie kropki, a nie jedną, to jest źle, popraw to. Użytkownik to wpisuje i znowu wracamy do walidacji adresu e-mail, podał poprawny, przechodzimy dalej, podał niepoprawny, trudno, podaję jeszcze raz.
No i teraz tak, po pierwsze, wykonanie akcji. Wyświetlamy na początku wiadomość, czyli mamy już wszystkie potrzebne informacje, rozpoczynam proces wysyłania wiadomości, za moment dam Ci znać, jak poszło. No i kilka innych wariacji, żeby za każdym razem takiej samej nie wyświetlać. Następnie mamy moduł JavaScript i w tym miejscu będziemy sobie generować e, JSON, który będziemy za, zaraz przekazywać do modułu A P I, gdzie będziemy wysyłać żądanie do Make'a, czyli tak wygląda ten kod, który wykorzystujemy. Następnie mamy moduł A P I. No i tutaj mamy tak, to jest U R L mojego webhooka z Make'a, nie mam żadnych headersów, parsów, rzucałem po prostu w raw email body, czyli tutaj sobie stworzyliśmy zmienną email body, czy inaczej zmiana była stworzona w VoiceFlow, musimy pamiętać wcześniej tworzyć zmienne, które chcecie przypisywać w JavaScriptie i tak dalej, więc o tym pamiętajcie. Więc ja ją stworzyłem systemowo i do zmiany email body dodałem po prostu JSON, który następnie przekazałem w miejscu body. I teraz tak, jeżeli chodzi o informację, którą chcę zebrać, to robię capture response, wybieram sobie zmienną, e, wybieram sobie response, który zapisuję bezpośrednio do email action response. Jeżeli będzie błąd w A P I, wysłanie coś tam nie zadziała, make nie zatrybi, webhook się zatnie, no to wyświetlimy po prostu wiadomość, że przepraszam, napotkałem problem podczas uruchamiania akcji, no i po prostu będziemy ponownie słuchać, co chce wykonać dalej użytkownik. Jeżeli będzie sukces, a to liczymy, że jest sukces zawsze, to przejdziemy sobie do modułu wysłanie e-maila, akcja wykonana poprawnie i tu mamy condition, że jeżeli email action response kropka status równa się dwieście, czyli to standardowy status dwieście, jeżeli wszystko jest, czyli mm, odpowiedź od H T T P jest poprawna, czyli wtedy jest dwieście, to zwracamy true. Jeżeli jest true, przechodzimy dalej. Jeżeli jest else, czyli na przykład dostaliśmy jakiś błąd, e, na przykład, nie wiem, z początkiem cztery, jak na czterysta, czterysta jeden, czterysta cztery, to mamy tutaj powiadomienie, że napotkaliśmy błąd, no i po prostu słuchamy kolejnej prośby użytkownika, co chce zrobić dalej. Natomiast jeżeli to jest prawda, to co? No tak naprawdę dajemy znać, że e-mail został wysłany z powodzeniem. Co jeszcze mogę dla Ciebie zrobić? Tak? No i kilka wariacji. No i tu oczywiście nasłuchujemy intencji, co chce dalej zrobić użytkownik. No i to tyle, jeżeli chodzi o VoiceFlow. Możemy teraz sobie przeskoczyć do Make'a. No i co? Pierwszy krok, tworzycie sobie webhook. Od razu kopiujecie sobie ten adres, wracacie do VoiceFlow i wklejacie w tym miejscu adres waszego webhooka. Pamiętajcie, żeby to było post. Następnie. Następnie parsujecie odpowiedź, którą otrzymaliście z modu, z VoiceFlow, czyli przekazujecie tutaj e, value. Tutaj sobie to wszystko parsujecie ładnie. Tutaj mamy router. Router już dodałem, ponieważ w tym miejscu będę chciał rozdzielać akcje, ponieważ ten scenariusz będzie służył mi do obsługi wielu akcji w VoiceFlow, nie tylko i wyłącznie wysyłaniu maila, ale też innych, które będę uczył tego systemu. Więc tutaj docelowo będę na przykład kolejne rozgałęzienia, tutaj na przykład tutaj mamy ścieżkę wysyłania wiadomości maila, to będzie ścieżka na przykład przygotowanie postu na social media i opublikowanie go. Dlatego już się przygotowałem i stworzyłem sobie router. Ale tak, skupmy się na, na razie na tym scenariuszu. Czyli tutaj mamy wysłanie adresu e-mail. I po pierwsze, jeżeli action równa się email myślnik message, to przechodzimy dalej. Ta informacja będzie w tym miejscu. Ponieważ to sobie parsujemy. A dla przypomnienia, skąd się w ogóle wzięło email message, email message, jeżeli uważaliście, to zauważycie, że tutaj w module JavaScript przypisujemy sobie w action email message. No i to właśnie się to bierze. Wróćmy do Make'a. I teraz tak, mamy moduł OpenAI, gdzie będziemy sobie generować wiadomość, czyli model cztery O, system prompt, który bezpośrednio mówi, że Twoim zadaniem jest analiza i odpowiednie sformatowanie otrzymanego tekstu, aby stworzyć profesjonalny, czytelny e-mail. Dostosuj format do rodzaju treści wiadomości bez narzucenia sztywnej struktury. Zasady: przeanalizuj treść i określ typ e-maila, bla bla bla, zidentyfikuj kluczowe elementy, jak nagłówki, użyj odpowiedniego formatowania, zachowaj oryginalną treść i kolejność informacji, wykorzystaj dostarczony szablon H T M L. Jeżeli w wiadomości występuje Twoje imię i nazwisko, wywal to, czyli to jest zabezpieczenie, gdyby VoiceFlow to wygenerował wcześniej. Tutaj mamy kolejną instrukcję formatowania, no i tu mamy kolejną wiadomość, czyli mamy tutaj user. Tu przekazujemy tekst, który pochodzi bezpośrednio z VoiceFlow, a tu mamy po prostu stworzony szablon w H T M L-u, który wygenerowałem sobie w czacie G P T, tak? Możecie swój wygenerować, bądź skorzystać z tego, który jest tutaj. Tutaj sobie to zapisujemy. No i kolejny moduł to jest email, send email, czyli tutaj sobie autoryzujecie swoją skrzynkę pocztową. Wybieracie folder, gdzie macie zapisać wiadomość wysłana. No i uzupełniamy. Wiadomość, do kogo ma się wysłać, zmienna to adres, który dostajemy z VoiceFlow, subject, który dostajemy z VoiceFlow, content type H T M L. No i tutaj sobie wrzucamy odpowiedź z OpenAI. A jak widzicie, w tym miejscu mam też kilka funkcji wpisanych z Make'u, ponieważ e, niestety ChatGPT cały czas lubi wracać nam JSON albo H T M L w taki sposób, że na początku robi te trzy znaki, to jest H T M L albo JSON, dopiero prawidłowa treść, więc no niestety trzeba się tego pozbyć, więc używamy po prostu replace'ów oraz trima jeszcze, żeby pozbyć się jakichkolwiek znaków białych, tak, przed naszym tekstem. Ok, no i tutaj to wszystko, nie ma załączników. Tutaj jeżeli wszystko jest wysłane poprawnie, czyli message I D istnieje, no bo jeżeli nie istnieje, to się nie wysłało poprawnie. Czyli w takim wypadku nie dostaniecie tego zwrotu, jak coś nie poszło nie tak. No i tutaj mamy jeszcze webhook response, czyli zwracam status dwieście do VoiceFlow, po którym też weryfikowaliśmy sobie w tym miejscu, czy jest dwieście i czy to jest prawda. No jest tyle, jeżeli chodzi o aspekty konfiguracji ustawiania całego scenariusza. Czyli mamy już tak naprawdę całkiem nieźle zbudowany system. Jesteśmy w stanie za pomocą tego systemu pierwsze uzyskiwać informacje o spotkaniach w naszej firmie, które miały miejsce. To sobie przerobiliśmy, mamy bazę wiedzy, możemy pytać o to, co się dzieje w firmie, możemy wygrywać te różne dokumenty, raporty i mieć na bieżąco możliwość e, interakcji z nimi poprzez rozmowę z naszym asystentem. A teraz mamy możliwość wysyłania wiadomości e-mail. Jestem ciekawy, e, jakie funkcje dla Was byłyby najbardziej przydatne. Jeżeli macie jakieś pomysły, napiszcie w komentarzu, chętnie wezmę je pod uwagę. E, mam kilka swoich, ale może ktoś z Was będzie miał ciekawszy pomysł i pójdziemy sobie w tym kierunku, żeby w kolejnym odcinku po prostu na tym się skupić i przygotować dla Was po prostu odcinek, gdzie będziemy sobie budować tą funkcjonalność od zera. Na ten moment z mojej strony to jest wszystko. E, dziękuję Wam za poświęcony czas. Oczywiście zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału, abyście mieli zawsze na bieżąco i szybko powiadomienia, jak pojawia się nowy odcinek i mogli budować nowe automatyzacje. Dzięki wielkie, trzymajcie się, cześć.